Witam wszystkich na, witam wszystkich na moim kanale. Gramy sobie w Farming Simulator dziewiętnaście teraz. I to będzie taka seria, z której pewno będą odcinki. Wymyślę jakąś nazwę, podam wam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na mapie Boćkowo. No i to chcę was oprowadzić właśnie po gospodarstwie i wam je pokazać. Mam jeszcze drugie tam dalej, ale je pokażę wam w następnym odcinku. Jak widzimy, mamy tutaj taki płotek, takie ogrodzenie. O, o takie proste, tam jest inne, ale wiecie. E, mamy bramę. Otwiera się. E, dobra. Tutaj mamy szopkę, w której pewno będą nawozy jakieś, ziemniaki, wiadomo. Taka szopka. Na razie w niej nic nie ma. Mamy tu kombajn Bizon. On jest na ModHubie, niedawno wyszedł. No i to chciałem go gdzieś wziąć. No nie jest on jakoś za bardzo, za, znaczy no nie jest on bardzo jakoś ładny, no znaczy no jest ładny, ale no trochę bym, można by go dopracować trochę, ale no jak na razie może być. E, dalej przejdźmy. Mam tutaj no, główny traktor na gospodarstwie, czyli Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. No to już widzimy, brudny tutaj trochę jest, ale to się umyje. E, kabina naglak. No bardzo ładny. Tędy już nie przejdziemy, więc otworzę te drzwi. Tutaj na razie jeszcze nic nie ma. Tutaj z tyłu podpięty jest e, kragiel, pod którą będą jeszcze wały, ale jak na razie no jest sama, wały niedługo będą, mam nadzieję. No raczej da, zamontuję wały. Tutaj mamy prasę kostkującą Fahr. Poczekajcie, wyłączę tylko Strong Farmera. O, mamy tutaj prasę kostkującą Fahr. No, taka malutka prasa. No jak na, na, na to gospodarstwo wystarcza. E, tutaj mamy pług, trójka. Prawdopodobnie będzie drugi dokupywany pod drugi mój traktor. Albo nie. E, teraz, no jak widzicie, tu jest pług. E, tutaj mamy rozsiewacz nawozów, to jest, już wam powiem, chwileczkę. E, to jest, to jest, e, no, strumyk.
No, tutaj w katalogu patrzyłem, że strumyk. E, mamy kos-, kosiarkę listwową, która jak widzimy no nie jest jakaś najlepsza, ale nie jest też jakoś najgorsza. Na gospodarstwo to wystarcza. Nie mamy dużo łąki. E, opryskiwacz biarski. No też wystarcza na gospodarstwo, dużo hektarów nie mamy też, więc... E, dobrze, przejdźmy do następnej. No tutaj mamy stodołę. Tutaj nie wiem co będzie. Nie ma tu jak na razie nic. Tutaj coś będzie, ale no tam traktorem nie wjadę, bo nie da się wjechać, bo za małe drzwiczki. Może, no może czymś się będzie dało tam wjechać, ale jak traktorem tam nie wjadę. E, tutaj otwieram drzwiczki, drzwi od stodoły i w stodole, jak widzimy, stoi przyczepa e, Autosan D czterdzieści trzy albo cztery. No ona taka w ciekawej kolorystyce, no ale wiadomo, nie jest to jakaś no najgorsza, no wystarcza. Dwukółka, no taka sobie obmalowana na bogatości. Tu mamy beczkę na wodę, na mleko. No, no mleka nie mam, bo krów też nie mam, ale no taka na wodę może być. E, mamy siewnik, e, no taki sobie tutaj ładny siewniczek. E, jest to e, Unia, Unia Poznaniak, tak, Unia Poznaniak. No też omalowany trochę. Tutaj jest przyczepa na kostki i na no zboże też, ale no jakoś bardzo dużo na nią nie wejdzie, ale no wejdzie na nią troszeczkę, wejdzie. Dobra, przejdźmy tam dalej, bo tutaj w stodole to wszystko. Zamykam, o Jezus, walnąłem się drzwiami. E, tutaj mamy e, Władimirec, już patrzę do katalogu, co to za Władimirec. E, to jest Władimirec T trzydzieści A, C, T trzydzieści, T osiemdziesiąt. No, to jest chyba T osiemdziesiąt, tak mi się wydaje. No, taki cztery na cztery ma zamontowane. No, taki ładny sobie jest tutaj na gospodarstwie. Tutaj w garażu nic chyba nie ma, dobrze mówiłem. Też będziemy dokupywać niektóre maszyny, będziemy tam gdzieś na jakieś targi rolnicze jeździć. I no, raczej jakieś tam będą różne odcinki z targów rolniczych i inne. No tutaj oponki leżą takie.
Tu jest mój domek. No, mogę wam pokazać, jak mieszkam. O, cyk, cyk, cyk. I tu otworzę te drzwi, bo tam to coś się zblokowało, ale i tak tutaj nie będę mógł otworzyć. Tu wszystko mogę otwierać. Do każdego pomieszczenia oprócz do łazienki można wchodzić. E, więc cyk, cyk, cyk. Ja nie mogę. Dobra, zamykam drzwi. Tutaj te. Dobra, zamykają się. Tutaj w naszej chlewni, bo mam, e, mam chlewnię. Tutaj, tutaj e, świniaki się pasą, jak widzicie. Maciorki, świniaczki. Tutaj mam kibelek, W C, no sracz, tak może zwany trochę potocznie. E, no i tutaj jest dla gnój po prostu miejsce. Tam jakieś te muchy, pszczoły, nie wiem co tam lata. E, rozrzutnik obornika też potrzebny dosyć w gospodarstwie. Też do, do rozsiewania, znaczy rozwalania nawozu takiego naturalnego. Zamknę tutaj drzwiczki. Więc to będzie trzeba jeszcze zamknąć. Tutaj, no wiadomo, szambo. Zgrabiarka. Yy, tak sobie ona wygląda. Tutaj proszę bardzo. No, może być gospodarka. Mówię wam, że nie ma dużo łomek. Łą, no łąka to, to tutaj jest dookoła domu tylko ta. No więc taka zgrabiareczka na spokojnie wystarczy. Oponki. No tam wiadomo, porozwalane. E, silos na zboże. Bo tutaj widzimy silos, dużo zboża jest. No bo to tam je sprzedawałem ostatnio i wszystko. No, tutaj jest takie przejście. E, brony trójki z, e, z oczywiście tutaj oponami. To chyba była aktualizacja, że opony można dać. No, taka chyba, chyba, chyba była aktualizacja, nie pamiętam. E, szklarnia na pomidory. No, do, do środka nie będę wchodził, bo... A dobra, wejdę. Strasznie tu gorąco. Słyszę, od razu wychodzę. Tutaj miejsce na gnój. Tutaj jest taczka stara, tutaj konewka. O, tutaj baniak jest. Tutaj mam jabłonki. No, trochę jabłek jest. No, tak sobie i tam sąsiadowi sprzedać, to to wystarczy. Tutaj mam konie, których jak na razie nie ma. Piszcie w komentarzach, w komentarzach ile na start wziąć koni. Bo no nie wiem, no chyba sześć, może sześć, coś takiego koło może. No i tutaj reszta łąki.
Tutaj coś będę jeszcze budował, chcę dostawić jakąś wiatkę czy coś. I właśnie widzimy, tutaj są te patyki takie. O, tutaj jeszcze są, o, cyk. To kolejny. To kolejny. No tutaj jest ogrodzenie takie, o, a tutaj drut jeszcze. I brama wjazdowa, tu jeszcze niedługo będą nam przywozić gruz tam na drogę, żeby ten, no to tutaj też coś tam domówię, żeby tutaj trochę było, taką drogę może zrobić czy coś. Dobra, to już byłoby chyba wszystko. No widzicie tutaj łąka i tutaj trochę wykoszę i dla koni wystarczy. No i to chyba wszystko jest z tego co pamiętam, bo chyba więcej rzeczy. A i studnia tu jest jeszcze. No taka studnia. No dobra. W następnym odcinku będzie przedstawienie tamtego gospodarstwa, co mam tam za lasem. Eee, I w, w, pewnie, no, to się zobaczy, co będzie jeszcze w kolejnym odcinku. To się zobaczy wszystko, więc no, zostawiajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo no, to was nic nie kosztuje, a no, a po prostu no, będę wiedział, będzie mnie to motywować, żeby, żebym nagrywał odcinki różne, nie tylko z farminga, ale i może innych takich różnych rzeczy, wszystkiego. Też będą inne serie na farminga, z farminga dziewiętnaście. Będzie też seria z farminga siedemnaście, nawet może będzie z farminga piętnaście jakaś seria, chociaż nie wiem, zobaczę. No nie wiem, może w siedemnastki też. Więc ja takim pięknym oto... O, poczekajcie, zrobię piękny akcent, o. Takim oto pięknym akcentem, z moim pięknym tam trzypekiem, żmajem, Władimircem, garażem, chlewnią. O! Więc takim pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli oczywiście wam się podoba. Podobał odcinek, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie w komentarze, komentarze, napiszcie w komentarzu, czy ile koni, ile świń na start. Więc no, chyba nic nie ominąłem stąd, więc no, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku, więc na razie, cześć.